Szanowni mieszkańcy miasta i gminy Jasień, święta Zmartwychwstania Pańskiego przed nami. Święta Zmartwychwstania, które niosą za sobą wiarę, nadzieję i miłość w lepsze jutro. W dobie pandemii tak bardzo potrzebujemy zdrowia, którego Wam z całego serca życzę. Radości, miłości, pokoju i wzajemnego szacunku w rodzinach, w sąsiedztwie i w naszej gminie. Niech zmartwychwstały Chrystus gości w Waszych domach każdego dnia. Życzę Wam, abyście w te święta, siadając do wielkanocnego stołu, byli radośni, aczkolwiek z zadumą w wielu rodzinach będziecie wspominać tych, których już nie ma. Mimo wszystko życzę Wam dużo radości, zdrowia i szczęścia na święta Zmartwychwstania Pańskiego.